Dobra, czaty. Mogę na chwilę włączyć czaty, bo już nagrywam. Nie wiem, czy to wleci na YouTube, nie jestem w 100% pewien. Zobaczymy, czy szybko stracę psychę przy tej grze. Rozpocznij grę. Rozpocznij grę. Nie można zmienić poziom trud... Czy ja wybrałem łatwy przez przypadek?
I just wanted to send a quick hello and I love you.
Nieważne. Normalny wybrałeś?
Oh, good news.
Dobra.
I'm gonna be coming home soon.
Nieważne. Gramy.
Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job. And come.
Jaki ja jestem podkurwiony i Nie, to są ręce... Czy ja jestem tą laską na chwilę obecną? Tak, jestem tą laską. Szkoda, że nie mogę spojrzeć w dół.
You were right. I did lie to you.
If I get this...
Stay away.
Stay. O, mogę się rozejrzeć. U, ale mam Ej, ale ja mam zajebiste auto! O kurwa! Tylko czemu ja... No fajnie, że to tutaj... Czemu nie wziąłem... Czy ja mam... Tak, mogę się bronić, ale mam ładne ręce. Takie rozmyte. No przestań machać tą łapą, już się ruszam. Ale mapa dzika. Znajdź mi je. Gdzie ja muszę się przejść? Czy mogę tędy przejść? F to pay respect. Nie mogę. Zamknięte. Mamo, opuszczone autko. Kurde. F to pay respect znowu. Puszczam. Halo? Halo? Jakiś stary dziad tam szedł. Coś mi mówi, że będziemy z nim walczyć. No to coś mi mówi, że będziemy z nim walczyć. No to idzie do niego. Jak gdyby zobaczył starego dziada w okolicy, gdzie jest tak pusto, to by spierdalał i pomyślał, że to wideo, które dostał nasz bohater, jest żartem. I spierdalał. Chłop <laughs> prawdziwków szuka. Ale nie przedłużajmy, pobiegnijmy w kierunku tego dziada. Panie dziadku! Znalazł pan prawdziwki? Bo ja znalazłem kilka muchomorów. Spalone śmieci. F to pay respect. Prawo jazdy. Aha. Sprawdź ekwipunek. O, mam ekwipunek. Do Ifenu Interes. Duwi Louisiana Farma Bakerów przyjedź po mnie. Gdybym takie coś dostał, to bym kurwa uznał, że ktoś chce mnie zajebać. Dosłownie. Ale to jest świeży dym jeszcze, więc ktoś tutaj był. To znaczy, że to nie jest opuszczone. O, spryskiwacz. Mamy coś do spryskania kwiatków. Halo? Ja chciałem tylko pogadać o prawdziwkach. Fuck. Fuck. Fuj. Ja dopiero co jadłem. Chuj grzybów do tej zupy. I gotowali. To są kruki. Przez chwilę myślałem, że to jest królik. Nie, nic.
Co to tam błyszczy? Brak reakcji. Okej, guzik. O, i mam zapis. O, system osiągnięcia. Jakaś pani. Nie wiem, co to jest za pani. I jakiś pan, pewnie ten typ od prawdziwków. No i a chciałem zagrać. O, dobra, możemy odtworzyć tutaj tą kasetę. To się kameruje. Nie wiem, zróbcie jakiś ładny przykuc, nie wiem.
Supplies we have to use chain.
Tutaj, czy ja mogę robić przybliżeniem?
Plan.
Tylko nie mogę zmienić przybliżenia kamerą sam.
We do a walkthrough of the inside first, then
Pomasuję ci ramię. Dawaj, wymasuję ci ramię.
Get out of the way. It's locked.
Nie robi się tak. Mordo, jak jest opuszczone, no to...
After you. Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
O. Proszę, sfilmowane, mordo.
Quiet time back.
Zadowolony? Sfilmuję jeszcze... O, nie mogę.
A lot of bad rumors about their son.
Sfilmuję wnętrze tej szafki.
Bad seed, apparently.
Sfilmuję te naczynia.
Ah, shit. Wish I wore my good shoes.
Środek tego. O, okej.
Glad I had my shots.
Proszę, filmuję lodówkę.
Although, this would make a great backdrop.
Zadowoleni? O, dobra, masz.
Andre, what do you think?
Filmuję twoją twarz. Zadowolony?
Andre?
Andre?
Andre? Andre!
Andre? Nie wiem, to nie można... To można otworzyć?
What the fuck was that? Did you hear that? Andre? Where the fuck is he?
Nie widzę nic. Widzę, że droga bezpieczna. Jest nas dwóch. Idę za tobą. Don't worry, don't worry. I cover your ass. I cover your ass, buddy. It's a FNAF. Ale to jest głęboko. Schodzisz?
What do you see? What is it?
Schodzisz? Mordo, bo tu... Tu jest André! Schodzisz? Bo ja... On dziwnie stoi, czy coś. No mordo, no... André? Are you okay? To ten dziad z prawdziwku! Ja bym już na twoim miejscu, nie wiem, wziął krzesło i wybił okno i spierdalał, nie wiem, daleko stąd. To chyba właściciel. Witam, ja tu w poszukiwaniu swojej żony. Nie mówcie, że ja spotkam tego dziada od prawdziwków, no kurwa.
No to mi to wycina od razu. Śmieszne. Damn it. Mogłeś powiedzieć po prostu: kurwa, moje plecy! Dobra. Tutaj stał Andre. Nie mówcie mi, że ja będę wchodził do wody. Oho, nie. Nie wiem, woda... Czy przypadkiem woda nie bulgocze? Kurwa. Dobra, ja idę. Dobra, myślałem, że to... O kurwa. Witam pana. Widzę, że zażył pan bardzo dobrej kąpieli. Czy to jest Andre? O kurwa, to jest Andre dokładnie. No mordo, nie chcę przechodzić. Chcę zobaczyć. To jest Andre. O kurwa. Nie mam tego, nie mam do przecinania, więc... A dobra, mam to do przecinania. Dobra, idziemy, <laughs> Clancy Legia. Pani Mio, proszę o pobudkę, przybyłem po ciebie.
Oh, thank God I found you. It's me, it's Ethan.
Ethan? Ethan?
Are you all right?
You shouldn't be here.
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't.
Coś mi mówi, że ta laska nas zaatakuje.
Did I?
Ethan?
Did anyone see you? Did he see you?
He, who else is here? What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
We need to go.
Prawdziwków nazywa się tatuś. Daddy, daddy od prawdziwków. Lenny face.
Where are you taking me?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on?
Przepraszam, to byłem ja.
That message you sent me.
Not me. That wasn't me.
But you did.
I didn't.
Okay, fine.
Dobra, patrzy się za mną, jak stoję.
I'm telling you everything that I know. We have to go this way.
Okej. On... Ui, lalki. Zajebiście. Halo?
Mia?
Dobra, Ethan spierd... Kurwa, ale tu ciemno jest. Daddy? Panie od... Prawdziwków? Halo? Mapa pensjonatu. Okej, wyświetl mapę. To jest takie pierdalne.
Czemu ja tak wolno schodzę? Mówiłem! Mówiłem! Cofaj się, kurwa! Monka! Co jest? Ona jest wiedźmą! Spierdalamy? What the fuck? Zostaw mnie! Ej, czy ja mogę coś zrobić? A, stawiam opór, stawiam opór! Spierdalaj! Spierdalaj! Wypierdalaj, babo! Baba jest zła! O kurwa!
Wait!
No przestań mnie bić! Zostaw, spierdalaj, odejdź ode mnie! Kurwa wiedźma! Kopnij ją czy coś! Nie wiem, klikam cokolwiek, lewy przycisk myszy! A!
I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me.
Are you okay?
Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this.
What the f... She dead.
The fuck are you, Mia?
She fucking dead. A ja sobie polałem, nie wiem, spirytusem rękę. Feels good, man. Co ja mam z nią zrobić? Halo, żyjesz? Are you ok? Are you mental? Nie wiem, spierdalam z tego wariatkowa, nie wiem. Nie wiem, czy chcę... Nie, no... Ja pierdolę, co tu się dzieje? Leż? Kurwa, nie mogę tego otworzyć. Jezu, wystraszyłem się, że ona wstała, to był cień. Ja pierdolę, nie. Czy jest tu więcej apteczek? Mogę... Dobra, dziękuję, przyda mi się. Wiem, że C użyj apteczki, nie ma... A. No kurwa, mówiłem, spierdalaj z tego domu, czy coś! O kurwa, co? Siekiera! Bier to, bier to! Napierdalamy się z nią! No, porąbiemy drewno, suko!
You shouldn't have come, Ethan!
Au, kurwo! Spierdalaj! Spierdalaj, mówię, biję cię, kurwa, no! Czemu ona jest aż taka twarda? Bitch. Wycofuj. Możemy iść na strych. Nie podoba mi się to.
Ethan, it's okay.
Spierdalaj!
Me. Contain outbreak.
Gonna quit. I promise.
Moja rączka, łapka, fap, fapka. Czy to jest? Czy to jest to, o czym ja myślę? Oh fucking yeah! Fine. Drabina, dobra, dobra, cofamy, cofamy, cofamy! O kurwa! Ja mam z nią... A, kurwa! Ostatecznie padła. Czy ona już nie wstanie? Dym. I see a dym. Kurwa, wysra... O! Pan od prawdziwków! I czemu ona nagle tu leży? Ale... Ja zebrałem tylko muchomory. Witaj w rodzinie, synu. O, fajnie.
Come on. Don't you die on us now. You have work to do.
Czy ona spięła moją rękę z szywkami? Ale to jest pojebane.
Jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję, żeby było więcej takich filmów. Więc goodbye. Miłej Wielkanocy. Już minęła Wielkanoc, to nagrywam w lany poniedziałek. I to jeszcze koniec lanego poniedziałku. Jak widzicie tutaj już jest noc prawie, no nie? Już totalnie jest noc. Totalnie. A więc już minął lany poniedziałek, ale jeszcze raz życzę wam, żeby było wam miło w ten cały nasz tydzień. Więc może jutro nagram więcej odcinków, nie wiem. A więc goodbye, moi mili widzowie. Subskrybujcie i łapkujcie.